Dzień dobry. Ostatnio zaczęliśmy sobie omawiać roboty ziemne w torze, więc z dużą dozą prawdopodobieństwa mogę stwierdzić, iż doszedłem w swoich filmach w końcu do tego momentu, którego oczekiwaliście od dłuższej chwili. Jeśli tak jest, to bardzo się cieszę. Jeśli jednak nie, to czekam na Wasze uwagi oraz komentarze. Te filmy tworzę przede wszystkim dla Was i zależy mi na Waszej opinii. Link do ostatniego odcinka znajduje się w prawym górnym rogu, więc ci z Was, którzy go nie widzieli, mogą sobie nadrobić braki i wyrobić własne zdanie na jego temat. Dziś kontynuujemy budowę drogi kolejowej i pniemy się nieco wyżej w konstrukcji. Dokładnie rzecz biorąc, o kilka centymetrów wyżej, gdyż omówimy sobie budowę stabilizacji chemicznej torowiska. Zatem przejdźmy od razu do konkretów. Na początku warto sobie powiedzieć, czym jest ta stabilizacja chemiczna. Dlatego najpierw przedstawię Wam krótki opis tego tworu, a następnie powiem, po co się ją stosuje. Stabilizacją chemiczną torowiska nazywamy mieszankę gruntu ze spoiwem, która pod wpływem dodatku wody zmienia właściwości fizykochemiczne, stając się tym samym nowym elementem konstrukcyjnym podłoża. W domyśle właściwości te powinny być lepsze niż parametry gruntu przed dodaniem spoiwa. W zależności od potrzeb stabilizacja chemiczna ma za zadanie osuszyć grunt, ujednolicić jego parametry geotechniczne, bądź co najistotniejsze, polepszyć jego właściwości mechaniczne, przede wszystkim wytrzymałość na ściskanie. Do wykonania stabilizacji można wykorzystać grunt rodzimy, znajdujący się w torowisku, lub kruszywo z dowozu. Często w tym drugim przypadku na budowę dojeżdża już gotowa stabilizacja wykonana w węźle betoniarskim, zatem nie ma potrzeby wykonywać dodatkowych zabiegów i wystarczy ją jedynie odpowiednio wyprofilować i zagęścić bezpośrednio w torze. Jako spoiwo do stabilizacji wykorzystywane są różnie powszechne stosowane domieszki, podobnie jak w przypadku klasycznego betonu, a będąc precyzyjnym, mieszanki betonowej. I tak do stabilizacji można wykorzystać cement portlandzki, cement drogowo-mostowy, wapno hydratyzowane lub inne gotowe mieszanki przygotowane właśnie na potrzeby stabilizacji chemicznej. Po co się więc stosuje tę stabilizację i po co się tak trudzić z tymi dodatkami?
Ano właśnie po to, że jak powiedziałem wcześniej, stabilizacja ma kilka różnych ciekawych zastosowań. Jest ona wykorzystywana w zależności od bieżących potrzeb, indywidualnych dla każdej z prowadzonych budów. Jednak w przypadku inwestycji kolejowych ma dość szczególne zastosowanie. Pozwolę sobie o tym kilka słów powiedzieć. W idealnym świecie budowa, modernizacja, przebudowa, rewitalizacja lub jakakolwiek inna inwestycja kolejowa powinna prowadzić przynajmniej do wymienienia wadliwych elementów konstrukcyjnych. Niestety nie zawsze jest taka możliwość. Szczególnie gdy rozmawiamy o bardzo dużych i problematycznych elementach konstrukcyjnych drogi kolejowej, jakimi są warstwy podtorza, czyli grunt rodzimy. Jego budowa od nowa, zwłaszcza w przypadku dużych nasypów, przede wszystkim ze względów ekonomicznych i czasowych, jest praktycznie niemożliwa. Wobec tego pewnym rozwiązaniem kompromisowym jest zastosowanie właśnie stabilizacji chemicznej torowiska. W czasach budowy pierwszych szlaków kolejowych nie zastanawiano się za bardzo nad rodzajem gruntu, który znajdował się pod torzu i bardzo często nasypy kolejowe oraz korpusy torowiska były budowane z tego materiału, który był akurat pod ręką bądź w niedalekiej okolicy. Jak możecie się domyślać, rzadziej były to pospółki lub piaski, czyli te dobre grunty, a częściej różnego rodzaju mieszaniny, gliny, iły czy też nawet grunty organiczne, czyli te najgorsze grunty. Jeszcze częściej zdarza się, że w podłożu nie jesteśmy w stanie wydzielić konkretnych, typowych gruntów i mamy liczne przewarstwienia oraz soczewki. Można zatem powiedzieć, że w istniejącym torowisku często mamy tak zwane mydło i powidło, czyli wszystkie możliwe kombinacje. A to bardzo źle. Zastosowanie stabilizacji chemicznej pozwala stworzyć swoistą warstwę pośrednią pomiędzy posypką tłuczniową, ewentualnie warstwą ochronną, jeśli jest stosowana, a gruntem rodzimym. W ten sposób można zapewnić lepszą pracę całego układu torowego, a także zapewnić odpowiednie parametry geotechniczne gruntu ulepszonego, czyli tej naszej stabilizacji chemicznej. Grubość warstwy stabilizacji jest dobierana indywidualnie na podstawie przeprowadzonych badań geotechnicznych przed rozpoczęciem inwestycji. Oprócz grubości warstwy dobierany jest także rodzaj spoiwa, który pozwoli zachować odpowiednią nośność, a także określana jest ilość jego dozowania, która po wprowadzeniu w grunt umożliwi stworzenie odpowiedniej mieszanki adekwatnej do kategorii budowlanej linii kolejowej. Zatem zachodzi teraz pytanie, jak tę stabilizację wykonać na budowie.
Podsumowując ten krótki wstęp, możemy powiedzieć, że stabilizacja chemiczna to taki beton, tylko zamiast standardowego kruszywa mamy istniejący grunt, bądź grunt z dowozu. I tak po prawdzie jest. Mamy taki beton, gruntobeton. Stabilizację chemiczną wykonuje się też dość podobnie, wymaga podobnych zabiegów technologicznych i efektem końcowym jest podobny produkt. Tworzenie stabilizacji chemicznej rozpoczyna się od zaprojektowania odpowiedniej recepty. Zgodnie z jej treścią należy dobrać głębokość mieszania stabilizacji, wykonać dozowanie spoiwa, a także zabezpieczyć odpowiednią ilość wody, która powinna zostać dodana, aby stabilizacja osiągnęła zaprojektowane parametry techniczne. Jeśli receptę mamy za sobą, to przejdźmy na budowę, a dokładniej rzecz biorąc na nasze wcześniej przygotowane podtorze, gdzie postaram się pokazać co i jak, w jaki sposób będziemy wykonywać, aby tę stabilizację chemiczną wykonać w torze. Podobnie jak poprzednio, musimy zadbać o odpowiedni ciąg technologiczny. Jest on zbliżony do tego z robót ziemnych, z tą różnicą, iż pomiędzy pracą spycharki oraz koparki wprowadzamy maszyny dedykowane stabilizacji chemicznej, czyli siewkę oraz recykler. A czym są te dwie maszyny? Już szybciutko wyjaśnię. Siewka to sprzęt, który rozprowadza spoiwo po uprzednio przygotowanym gruncie. Najczęściej jest to dozownik w postaci naczepy ciągnika, który wraz z poruszaniem się po torowisku miarowo rozsypuje spoiwo. Natomiast recykler to, tłumacząc dość obrazowo, jest to taki mikser wprowadzany w grunt, który miesza rozsypane po torowisku spoiwo. Często jest on doczepiany do ciągnika, a sposób jego mocowania jest dość podobny do sposobu mocowania sprzętów rolniczych. Gdybyście chcieli zobaczyć, to wygląda właśnie tak, jak na tym rysunku. Gdy mamy omówione maszyny, to możemy przejść do roboty. Jak ona wygląda i jak należy ułożyć cykl technologiczny, to już Wam tłumaczę. Na samym końcu od strony kilometraża malejącego mamy walec, ponieważ efektem finalnym po stabilizacji ma być równe torowisko o założonych parametrach technicznych oraz założonej geometrii. Przed walcem należy umieścić spych, który w sposób ostateczny będzie formował kształt torowiska. I teraz mamy nieco więcej zmiany względem poprzedniego układu z robót ziemnych. Koparka oraz samochód na tę chwilę wyprowadzamy z torowiska i wpuszczamy maszyny dedykowane stabilizacji, czyli siewkę i recykler. I dopiero na końcu koparka wraz z samochodem oczekują na nadmiar urobku, który będą wywozić od strony rosnącego kilometraża. Jeśli ta kolejność jest zachowana, to teraz omówmy sobie cały cykl produkcji stabilizacji chemicznej przy użyciu naszych maszyn.
W pierwszej kolejności pracę wykonuje siewka, rozprowadzając spoiwo po całej szerokości torowiska. Często jest to w formie dwóch pasm, ponieważ zazwyczaj korona torowiska ma minimum 4 metry, zaś szerokość siewki nieco ponad 2 metry. Po rozprowadzeniu spoiwa do robót przystępuje recykler, który miesza spoiwo na zadaną głębokość. Głębokość ta w praktyce wynosi maksymalnie do 35 cm. Jak możecie się spodziewać, dodanie spoiwa oraz jego wzruszenie wymaga ponownego ukształtowania torowiska. Dodatek nowego materiału powoduje także zwiększenie ilości rodzimego gruntu, więc do pracy przystępują dobrze znane nam maszyny i wykonują dokładnie ten sam zakres prac, co w przypadku robót ziemnych. Czyli formujemy torowisko za pomocą spycharki, wybieramy nadmiar materiału przy użyciu koparki, a za pomocą samochodów wywozimy go poza budowę. Następnie dogęszczamy stabilizację chemiczną w ten sam sposób co torowisko, czyli przy użyciu walców bądź zagęszczarek ręcznych. Przy prowadzeniu prac tak należy układać robotę, aby po zakończeniu robót przez walec wszelkie inne maszyny opuściły przebudowywane torowisko. Wynika to przede wszystkim z wymaganej przerwy technologicznej, która jest niezbędna do prawidłowego dojrzewania stabilizacji. Czyli stosujemy złotą zasadę mówiącą, że po wykonanej stabilizacji nic nie może jeździć. A gdyby jednak ktoś chciał pojechać po niej, to co złego się może stać? Ano dokładnie to samo, co w przypadku, gdy się zacznie murować na nieodpowiednio wybetonowanym stropie. Konstrukcja nam się zniszczy, a przynajmniej uszkodzi. Może nie będzie to tak spektakularne zniszczenie jak w przypadku stropu, jednak powierzchnia stabilizacji popęka, a w zależności od ciężaru mogą się pojawić zagłębienia, które podczas twardnienia mieszanki zostaną utrwalone. Zatem, gdyby tak się zdarzyło, to stabilizację będzie trzeba mieszać, zagęszczać i formować raz jeszcze od nowa. Jeszcze jedna uwaga na koniec. Wobec tego, że do prawidłowego wykonywania stabilizacji jest potrzebna woda, to należy zdecydować, kiedy ją rozprowadzić po torowisku. Jeśli grunt sam w sobie jest wilgotny, to nie ma potrzeby dodawać dodatkowej porcji wody. Podobnie, jeśli pogoda jest pochmurna lub w niedalekiej przyszłości ma padać deszcz. Natomiast jeśli jest bardzo sucho, to przed rozpoczęciem prac należy zwilżyć grunt do odpowiedniego poziomu. I nie chodzi tu o zalanie torowiska, tylko o zwilżenie odpowiednią, stosunkowo małą ilością wody.
Stabilizacja, podobnie jak beton, powinna dojrzewać. I to dojrzewanie jest uzależnione od opracowanej wcześniej recepty. Standardowo przyjmuje się, że podobnie jak w przypadku mieszanki betonowej, że 90% wytrzymałości jest osiągnięte po 7 dniach. Zatem do tego czasu należy stabilizację odpowiednio pielęgnować. I ta pielęgnacja sprowadza się do jej zwilżania w trakcie tygodnia od jej wykonania. Jeśli wszystko jest poprawnie wykonane, to po 7 dniach możemy przystąpić do sprawdzenia, czy pozostałe parametry także zostały osiągnięte. Z racji tego, że przepisy kolejowe nie przewidują specjalnych obostrzeń dla stabilizacji, zaś sama stabilizacja stanowi część torowiska, to sprawdzenia są dokładnie takie same jak w przypadku sprawdzeń torowiska. Czyli przypominając, sprawdzamy wymiary geometryczne, szerokość warstwy, jej wysokość, czyli niweletę oraz spadek poprzeczny. Dalej weryfikowana jest równość. Tu podczas sprawdzeń jest zdecydowanie łatwiej, ponieważ najczęściej dobrze wykonana stabilizacja wygląda jak lustro. Żeby nie być gołosłownym, możecie sami zobaczyć tutaj zdjęcie. O, tak to właśnie wygląda dobrze wykonana stabilizacja. Zdecydowanie bardziej równo, a na pewno równiej niż w przypadku kształtowania torowiska, gdy jest ono wykonane jedynie w postaci zagęszczonego gruntu rodzimego. Trzecią wartością, która jest sprawdzana, to nośność stabilizacji. Z racji zastosowania dodatkowych zabiegów technologicznych powinna ona wynosić minimum 60 megapaskali, czyli tyle, ile w przypadku torowiska wykonanego z gruntów niespoistych. No i podobnie badania te powinny zostać wykonane przy użyciu płyty statycznej VSS. Dodatkowym parametrem, który jest także często sprawdzany, jest wytrzymałość na ściskanie. I ta wytrzymałość sprawdzana jest podobnie jak w przypadku mieszanki betonowej. To znaczy, że ze świeżo wykonanej stabilizacji pobierane są próbki sześcienne. Taka typowa kostka o krawędzi 10 cm. Następnie próbki te są przekazywane do laboratorium i analogicznie jak dla mieszanki betonowej odczekiwane jest odpowiednio 7 oraz 28 dni. Po tym czasie wykonywane są dwie serie badań, które obrazują jakość wykonanej stabilizacji. Tu nie ma reguły dla odchyłek. Ich wartość powinna zostać określona w stworzonej recepcie stabilizacji. Badania wytrzymałościowe na próbkach sześciennych wieńczą etap sprawdzeń. Czyli jeśli wszystkie sprawdzenia są wykonane poprawnie i w założonych tolerancjach, to można przystąpić do dalszych robót. W naszym przypadku układania geosyntetyków. Z racji tego, że już dwukrotnie Wam opowiadałem o badaniach płytą VSS, to wypada, abym dzisiaj nieco o nich poopowiadał. Zatem teraz krótki opis badań płytą statyczną VSS.
Badanie płytą statyczną VSS jest podstawowym badaniem odbiorowym dla warstw konstrukcyjnych torowiska, podłoża, stabilizacji czy też warstwy ochronnej. Pozwala na oznaczenie odkształcenia podłoża E, a także na podstawie wzorów empirycznych pomiar wskaźnika odkształcenia I. Podczas badania wykorzystywana jest wzorcowa płyta statyczna, której średnica wynosi 300 mm. Metoda badania polega na obciążaniu warstwy konstrukcyjnej za pomocą płyty oraz zbadania, w jaki sposób zachowuje się badany materiał. W tym celu przeprowadza się dwa cykle obciążenia i odciążenia. Zarówno obciążenie, jak i odciążenie przebiega w określonym czasie poprzez osiągnięcie wymaganych poziomów ciśnienia bądź posługując się nomenklaturą mechaniczną poziomów naprężenia w gruncie. Do badania niezbędna jest aparatura pomiarowa oraz tak zwana przeciwwaga. Poprzez aparaturę należy rozumieć płytę VSS z oprzyrządowaniem, zaś jako przeciwwagę odpowiedni sprzęt budowlany, pod którego da się wprowadzić tłok cylindra aparatury VSS. Zwyczajowo są to albo walce, albo koparki, które wykonywały daną warstwę konstrukcyjną. Ważnym jest, aby one były wystarczająco ciężkie, a ich ciężar własny powinien liczyć minimum kilka ton. Przed rozpoczęciem badania należy rozstawić sprzęt oraz wprowadzić tłok pod przeciwwagę. Dodatkowo należy przygotować licznik czasu oraz formularz badania. Następnie należy podać ciśnienie do aparatu do momentu, gdy na manometrze zegara zostanie przekroczona wartość 0 MPa. Zwyczajowo wartość ta nazywa się obciążeniem wstępnym i wynosi około 0,02 MPa. Dopiero wtedy rozpoczyna się zasadnicza część badania. Samo badanie polega na nadawaniu ciśnienia do aparatury, które spowoduje osiągnięcie danych przedziałów naprężenia ze skokiem 0,05 MPa. Po wprowadzeniu ciśnienia oczekuje się 2 minuty i jeśli zmiana czujnika jest mniejsza niż 0,05 MPa, to ciśnienie podawane jest dalej, aż do osiągnięcia kolejnego progu. Następnie znów odmierza się czas i jeśli wszystko jest w porządku, powtarza się proces. I tak do momentu osiągnięcia wartości końcowej. W zależności od rodzaju warstwy mamy trzy końcowe wartości. 0,25 MPa dla gruntu podatnego podłoża lub nasypu, 0,35 MPa dla podłoża ulepszonego i 0,45 MPa dla podłoża sztywnego będącego wzmocnieniem.
Czyli przykładowo pierwsza wartość dotyczyłaby naszych robót ziemnych, zaś druga stabilizacji. Dla każdego z przedziałów odnotuje się przemieszczenie płyty, czyli jej faktyczne zagłębienie się w warstwie. Podobnie odczyt prowadzi się dla odciążenia płyty oraz jej powtórnego obciążenia. Dokładnie dla tych samych przedziałów z tym samym skokiem. W ramach badań oblicza się dwa moduły: E1, czyli moduł pierwotny, oraz E2, czyli moduł wtórny. Ich wartość wyznaczana jest na podstawie przyrostu obciążenia jednostkowego na zakresie referencyjnym. Te zakresy odpowiadają typom warstw wcześniej przeze mnie opisanych. I tak dla podatnego gruntu podłoża obciążenia sczytuje się z przedziału 0,05 MPa, 0,15 MPa. Następnie wartość przyrostu obciążenia przyrównuje się z wartością odkształcenia, czyli zagłębienia się płyty. Również na tym samym zakresie referencyjnym, natomiast otrzymaną liczbę koryguje się z uwzględnieniem użytej płyty VSS oraz wartości wskaźnikowej wynoszącej 0,75. Czyli nasz wzór na moduł wygląda mniej więcej tak. E równa się 0,75 razy delta P podzielone przez delta S razy D. Jako P rozumiemy wartość przedziału w naszym przypadku 0,10 MPa, zaś delta S to różnica wartości odczytów z czujnika przemieszczeń. Jako D zaś średnicę użytej płyty statycznej. Jeśli mamy wyznaczone oba moduły, pierwotny i wtórny, to porównujemy ich wartości. W ten sposób odczytujemy kolejny parametr, wskaźnik odkształcenia. I teraz te dwie wartości, moduł wtórny oraz wskaźnik odkształcenia, decydują o poprawności wykonanych badań. O ile wymaganą wartość modułu jest stosunkowo łatwo określić, bo jest ona sztywna i jak pamiętacie w przypadku stabilizacji wynosi minimum 60 MPa, tak wartość wskaźnika zależy od kilku różnych parametrów. Przyjmijmy, że w naszym przypadku powinna mieć maksimum 2,0. Jeśli obie te wartości zostały spełnione, to można powiedzieć, że badanie nam wyszło, zaś sama warstwa została wykonana poprawnie. Jeśli natomiast któryś z parametrów jest niewystarczający, to należy się zastanowić, co poszło nie tak i warstwę poprawić. W dużym uproszczeniu, jeśli moduł jest za mały, to mamy za mało stabilizacji. Natomiast jeśli wskaźnik zagęszczenia jest za duży, to znaczy, że warstwę najprawdopodobniej należy dogęścić. W obu tych wypadkach poprawa stabilizacji wymaga jej powtórnego wykonania.
Myślę, że tyle informacji na dziś w zupełności wystarczy. Poznaliście ogromną dawkę wiedzy na temat stabilizacji oraz badań odbiorowych. Wiecie, czym się ją wykonuje oraz czym jest badana, a także jak się te badania przeprowadza. Następnym razem poopowiadamy sobie o geosyntetykach oraz wykonaniu warstwy ochronnej. Będzie bardzo ciekawie. Ja na dziś się żegnam, życzę miłego dnia i do zobaczenia.